Różowy misiaku, a co ty robisz? Czytam sobie Kids Kids. A możemy sobie troszkę pobiegać? Okej, tylko uważajcie, bo tam są kamienie i bardzo dużo ostrych igieł. Dobrze. Macie klapki? Tak. Tylko Steve i owca. Ojejku. A co się stało z tamtymi? Niestety się potraciły. Aha, Ryś i Meduza potraciła. No dobrze, to uważaj się. I sprawdźcie, czy nie ma jakichś ostrych igieł. Okej. A co takie przerażone jesteście? Trzęsiemy się, bo boimy, że się skaleczymy. Nie bójcie się, kochanie. Chodźmy, pobiegamy nawzajem. Razem. Ała! <laughs> Oj, chyba słychać przez płacz Meduzy i Rysia. Co się stało? <laughs> Skaleczyłam się. No widzisz, a nie mówiłem. To są bardzo ostre te igły drewna. I tutaj w nodze. Ojejku. Chodźmy natychmiast, musimy wracać do domu. Przemyjemy go, a jak nie pójdzie, to pójdziemy do lekarza. <laughs> No dobrze. <laughs> To najpierw zobaczymy u młodszego. Na szczęście tylko drobne krwawienie. To przemyjemy go wodą. <laughs> Nie płacz, kochanie. To jest tylko woda. Przemyjemy go. Widzisz, już nie boli. Okej, Meduza, a tu pokaż tam. O nie, tutaj się skaleczyłaś. To spróbujemy wyjąć pęsetą. Wiem, Meduza, ale tylko wyjmę te drewno. O, widzisz, usunięte. A teraz usmarujemy maścią arnikową. Będzie trochę szczypać, ale tylko kilka sekund. I jak udało się? Udało się jakoś, ale tak musimy iść do lekarza. A za 2 tygodnie już Halloween, to jak możemy nagrywać z tymi skaleczonymi? Nie martw się, to może się zagoi na pewno tydzień. Zaszczepmy może sobie Rysia, dobrze? No dobrze, to ja pójdę może do przychodni, a ty popracuj w ogródku. Okej. Kiedy przyjdzie pani doktor? Ja nie chcę szczepienia. Nie bój się, Rysio. Tyle razy miałeś szczepienie. Pamiętasz? Tak jak ty, Meduza, jak byłaś malutka. Dzień dobry. Dzień dobry. Skaleczyła się, Meduzo, tak? Tak. To pokaż miejsce, gdzie się skaleczyłaś. Oj, widać zaczerwienienie. Koniecznie przepiszę sobie antybiotyk. Meduza, przepiszę może ci taką zawiesinę doustną Colostrum Junior i może jakiś spray, okej? Okej. Zaraz sobie wydrukuję receptę. Zaszczepić także Rysia, tak? Tak, bardzo. To pan doktor zaraz przyjdzie.
To jest tylko malutkie ukucie jak komar. A jeśli szpilki tak robią, to też się tak kaleczą, tak jak w szkole przebinacie. Tak, kiedyś chodziłam do pierwszej klasy i się tutaj skaleczyłam. I mnie trochę bolało i musiałam iść do pani pielęgniarki. Aha, to dobrze. Dzień dobry, jestem już szczepionką. Rysio, czy chodzisz już do szkoły? Tak. Ile masz lat? 7, bo moje urodziny tam były niedawno. O, to super. A do której klasy chodzisz? Do pierwszej B. No to fajnie. Już mam strzykawkę uzupełnioną. To specjalny lek. Nie bój się, to nic nie boli. O, widzisz, Rysio, już po szczepieniu. Dziękuję, jesteś super, panie doktorze. A dla Rysia przepiszesz sobie Acidola Junior Misiotabletki o smaku białej czekolady. Jak obaj byliście bardzo grzeczni, możesz i dostać takie małe lizaki. Multinki Kids Kids. Dziękujemy! Szczepienie nie było wcale strasznie.